jedenastego listopada to symboliczna data, święto odzyskania niepodległości przez Polskę. Dzień ten ustanowiono świętem narodowym dopiero ustawą z kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Do czasu wybuchu drugiej wojny światowej święto obchodzono tylko dwa razy, w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym i tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Po wojnie Narodowe Święto Niepodległości wróciło do kalendarza oficjalnych świąt państwowych. Główne obchody z udziałem najwyższych władz państwowych odbywają się na placu Józefa Piłsudskiego w Warszawie. Znajduje się tam grób Nieznanego Żołnierza. Jest to symboliczny grób wszystkich bohaterów, którzy oddali swoje życie za wolną Polskę.
Cenę wolności, jaką Polacy musieli zapłacić, obrazują krzyże rozsiane po całej naszej ojczyźnie. Czy zastanawiamy się, jak wielki dar złożyli ludzie, którzy pod nimi leżą? To byli ojcowie, bracia, synowie, którzy nie powrócili już do swych domów, nie utulili kochańców żon, dzieci, matek. Pozostawili w sercach swoich bliskich ogromną ranę i tęsknotę, której czas nie ukoił.
Zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Dziś pozostał ognisk dym, dróg przebitych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał Józef Jeden rok, gdy ruszyli w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnisz, jak wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Lecz nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Cześć, co słychać? Dawno cię nie widziałam. Powiedz, jak tam w szkole.
E, tam.
Co się stało? A, rozumiem. Szkoła to słabe oceny, a to oznacza kłopoty i stąd ta mina. Przecież zbli... Przecież zbliża się weekend. Już niedługo jedenastego listopada. Dzień wolny od szkoły, od pracy.
Akurat odpocznę sobie. Właśnie, z okazji jedenastego listopada mamy do napisania pracę z historii i z języka polskiego. Oczywiście wszystko jak należy, wiesz, forma pracy dowolna, liczy się twórcze podejście do problemu. Problem to ja mam taki, że w ogóle nie wiem, jak do tej pracy mam się zabrać.
Nie przesadzaj. Znam kogoś, kto ci pomoże. Chodź ze mną do mojej babci. Ona wie wszystko o pierwszej wojnie światowej, legionach, Piłsudskim, a w jednym ułanie to się nawet kochała. Witaj, babciu. Przyszłam z kolegą, który ma ogromny problem z odzyskaniem niepodległości.
Jeżeli mamy jakiś kłopot z wolnością i niepodległością, to raczej z jej zagospodarowaniem niż odzyskaniem. Przecież niedługo kolejna rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości.
Właśnie, chciałem zauważyć, że kolejna rocznica tego wydarzenia to kolejna praca z historii do napisania.
Ty się nie Oglądaj, tylko skup i posłuchaj, jaka droga wiodła Polaków do wolności.
Spójrzcie, bracia moi, złe dni dla naszej Polski nastały. Trzy ptaki nad nią krążą i wypatrują coraz to lepszej zdobyczy.
Spójrzcie, tutaj piszą, że wczoraj, a wczoraj był piątego sierpnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku, w Petersburgu podpisano konwencję rozbiorową. Od naszej ojczyzny, Polski, jak toporem odcięto ziemię naszych pradziadów, a braci naszych do innych państw przyłączono.
Straszne to rzeczy się dzieją. Boże, miej nasz kraj i nas samych w swej opiece.
Kupujcie ludzie gazety, najświeższe wiadomości. Wrogowie znów atakują. Gazety, gazety, najświeższe wiadomości. Prosto z Petersburga. Podpisanie drugiej konwencji rozbiorowej. Najświeższe wiadomości. Wykradziono znów nasze cenne, nasze cenne polskie ziemie. Nasi bracia pod jarzmem zaborów. Gdzie nasze wojsko?
Na skutek dwóch rozbiorów państwo polskie zaczęło ulegać powolnej likwidacji, gdyż większość jego obszarów została podzielona pomiędzy Rosję, Prusy i Austrię. Zwiększyły się uciski i represje na ludność polską, która znalazła się pod zaborami.
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem, mów, że z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z takiej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Jednak Polacy, naród dumny i waleczny, śmiało podejmowali próby sprzeciwu. Organizacje spiskowe zaczęły organizować wystąpienia przeciwko zaborcom. Polacy, poderwani do walki przez Tadeusza Kościuszkę, wystąpili zbrojnie w marcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Doszło do wielu potyczek, potyczek i bitew, jednak pomimo wielu starań powstanie upadło.
Klęska powstania przyczyniła się do ponownego spotkania przedstawicieli Rosji, Prus i Austrii, którzy dwudziestego czwartego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku podpisali porozumienie dotyczące podziału ziem polskich. Polska jako odrębne państwo zniknęła z mapy Europy.
Był to smutny czas w historii naszej ojczyzny. Nie było polskiego rządu, ani wojska, ani stolicy. Nie wolno było używać polskiej flagi ani godła. Za mówienie po polsku dzieci były karane, a dorośli trafiali do więzienia.
Żegnaj nam, żegnaj, droga kraino, żegnaj nam, kraju ojczysty. Niechaj dziś jeszcze krew i łzy płyną, niech się upoją ty rany. Krew i łzy zmogą wszelkie kajdany, nędza i ucisk przeminą. O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych. Szeptano w ojców mych domu, prawdziwe jakieś nieprawdy. Opowiadano o Tobie, mówiono, że jesteś święta, mówiono, że leżysz w grobie.
Nie ma już Polski na mapach Europy. Zaborcy nie pozwalają nam władać naszą mową ojczystą. Ale my, rodzice polscy, dzieciom nasze dziedzictwo przekazywać i pielęgnować będziemy. Naszych synów wychowamy na walecznych żołnierzy i honorowych Polaków. Przysięgamy.
My, polscy nauczyciele, pomimo zakazu polskiej mowy uczyć będziemy. Będziemy krzewić polską kulturę i naukę. Zaszczepimy w umysłach naszych dzieci miłość do Polski i ducha walki. Wychowamy ich na prawych obywateli państwa polskiego. Przysięgamy.
My, polscy księża, bronić będziemy wiary chrześcijańskiej. Będziemy wspierać naród polski w walce z zaborcą. Pielęgnować będziemy mowę i kulturę polską. Przysięgamy.
My, żołnierze polscy, pomimo wcielenia nas do obcych wojsk, nie zapomnimy, że nadal jesteśmy Polakami. Do końca swych dni szukać będziemy przywódcy, który poprowadzi nas do walki o Polskę. Przysięgamy, że do ostatniej kropli krwi walczyć będziemy za naszą ojczyznę. Przysięgamy.
Chociaż Polski nie było na mapie Europy, Polacy czynili wysiłki, aby, aby odzyskać wolność. Jan Henryk Dąbrowski utworzył Legiony Polskie we Włoszech.
Legiony to żołnierska pułka, legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska pułka, legiony to straceńców los.
To nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. Krzyczeli żeśmy stumanieni, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Laliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz.
Nie chcemy już od was uznania, ni waszych mów, ni waszych łez. Już skończył się czas kołatania do waszych serc, do waszych piec.
Marzenia Polaków o wolnej Polsce zaczęły się spełniać, ale dopiero w początkach dwudziestego wieku. Człowiekiem, który przyczynił się do odzyskania niepodległości, był Józef Piłsudski, twórca Legionów Polskich, który trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku na krakowskich Oleandrach zwrócił się do stu czterdziestu czterech młodych ludzi w patriotycznym uniesieniu.
Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że pierwsi pójdziecie do Królestwa i przestąpicie granice rosyjskiego zaboru, jako czołowa kolumna Wojska Polskiego, idącego walczyć za oswobodzenie ojczyzny. Patrzę na was, jako na kadry, z których rozwinąć ma się przyszła armia polska i pozdrawiam was jako pierwszą kadrową kompanię.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na wojenkę rusza.
Chociaż do Warszawy długo mamy drogę, ale przejdziemy migiem, byle tylko w nogę. Chociaż w butach dziury na mundurach łaty, to pierwsza kadrowa pójdzie na armaty.
A więc piersi naprzód podniesiona głowa, bośmy przecież pierwsza kompania kadrowa.
Pierwsza wojna światowa osłabiła państwa zaborcze, dzięki czemu stała się możliwa odbudowa niepodległego państwa polskiego. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli, rozbiorów, obcego panowania, w końcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku odrodziło się państwo polskie. Marzenia Polaków stały się rzeczywistością.
Rodacy, kupujcie gazety, koniec wojny, zaborcy pokonani. Polska nareszcie wolna, rozbrojone wojska austriackie w Krakowie, utworzenie pierwszego polskiego rządu. Wolność, wolność, Polska wraca na mapy Europy.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą, lat sto własnym dźwignęłaś się duchem.
Byłaś potężnym królestwem w Europie, podstępnie przez zaborców kajdanami spętana, na sto dwadzieścia trzy lata niekrzemnie zniewolona. Zwyciężyłaś i z powrotem zagościłaś na mapie.
Dzisiaj wychodzisz po wieku z podziemia, z ludów jedyny ty lud czystych dłoni, co swych zaborców zdumieniem oniemia, iż tym zwyciężyła, jeno że się broni.
Polska to nasza ojczyzna. Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko.
Dziś rocznica mojego odzyskania niepodległości. Było to dawno, jeszcze wtedy, gdy, gdy nikogo z was nie było na świecie. Jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Jestem chora, bardzo chora.
Zjadamy się nawzajem, nienawidzimy, wokół zawiść i zło. Czy możesz to zmienić?
Nie wiem, co to miłość i przyjaźń, media mnie karmią agresją. Czy możesz to zmienić?
Mój świat to wirtualny świat gier komputerowych i internetu. Czy możesz to zmienić?
Moi rodzice cały czas pracują, mam wszystko, ale czuję się zagubiona, tęsknię, gonię za czymś. Czy możesz to zmienić?
Kochani, tylko w waszych rękach jest mój los. Zmieniajcie się, żeby Polska była Polską. Uleczcie mnie, lecząc siebie. Leczcie swe wady. Zmieniajcie świat. Póki czas.
Cyprian Kamil Norwid powiedział, że ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Miały tego świadomość przeszłe pokolenia. A czy my rozumiemy swoje obowiązki względem ojczyzny? Czy szanujemy symbole narodowe? Troszczymy się o poprawność języka polskiego? Czy zachowujemy polskie tradycje narodowe? Zastanówmy się nad odpowiedzią na te pytania.
Kiedy nagle las zaszumi, mowę sosny gdy zrozumisz. To jest Polska! Gdy zobaczysz gdzieś to pole, królujące ponad polem. To jest Polska! Gdy zobaczysz płowe wrzosy, rozbłyskane w kroplach rosy. To jest Polska! Kiedy drogim jest ci w życiu żyto srebrne przy księżycu. To jest Polska! Ujrzysz biały krzyż wycięty, hełm i piasek święty. To jest Polska!
Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co dzień spróchniały wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża.
Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić, kochać się skargach, jej rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić.
Słuchajcie, skarga wieże czarnie wieścią, mężom przystoi w milczeniu się zdrowić. Lecz nie przestajmy czcić świętości swojej i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Nigdzie nadzieja nie tę lichą marną, co dzień spróchniały, wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.